Znasz to uczucie, kiedy siedzisz z boku swojego życia i patrzysz, jak ono przelatuje obok ciebie? Jakbyś była tylko widzem, a nie główną bohaterką. Przewijasz ekran, oceniasz innych, porównujesz się, podziwiasz cudze życie, cudze ciało, cudze sukcesy, a twoje życie czeka. Czeka, aż do niego wrócisz. Czeka, aż przestaniesz chować się za wymówkami, lękami, perfekcją. Bo nikt nie przyjdzie, by ciebie uratować, wiesz? Nie będzie idealnego momentu, nie będzie odpowiedniego nastroju. Jest tylko teraz. Jest tylko dzisiaj. I pytanie, czy masz odwagę wrócić na scenę swojego życia? Bo ono nie czeka. Nie zatrzyma się, żebyś ty się ogarnęła. Nie poczeka na ciebie. Każdy dzień, który spędzasz jako widz, to dzień, którego już nie odzyskasz nigdy. Ale możesz odzyskać siebie w jednej decyzji. W jednym poranku, w tym, w którym powiesz: wracam, wybieram siebie, już nie chcę tylko patrzeć, chcę żyć. I co ty na to?